Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w grze The Talos Principle. Cóż, na początku powiem tak, pograłem trochę i udało mi się wrzucić tutaj kostkę. Nie wiem jeszcze, jakie jest rozwiązanie, ale mogę zrobić coś takiego, że staję tutaj razem z kostką i w momencie, kiedy przelatuję tam, mogę ją spuścić. Tylko że jest taki problem, że ja już tej kostki tam stamtąd nie wyciągnę. Ale może się uda, nie wiem, jakoś przerwać ten laser. Dobra, i mamy tutaj dwie kostki. Nie, to nie przejdzie. Aha, i tutaj nie działa interakcja z drabiną. Teraz mogę stanąć. A czekajcie, tu są schodki. A jakbym to tak ustawił? <clears throat> Co teraz? Aha, to tak sobie mogę zrobić, dobra. Dobra, wyłączyłem. Mara. Czekajcie, gdzie jest ten? A, tu jest znaczek, dobra. Okej, no to udało się. Ale rzeczywiście trzeba przyznać, w tamtym odcinku się głowiłem. Teraz trochę pograłem i trzeba przyznać, że wiedziałem o tym, że trzeba to jakoś rozciąć, ten laser. Nie wiedziałem jeszcze, po co są te schodki tutaj z boku. A to były po to, żebym mógł stanąć na tym. Dobra. Mamy tutaj wyjście, czyli <clears throat> wychodzi na to, że Ale tu są wiatry. Ale trzeba przyznać, że bardzo fajnie to wygląda. Tu znowu mamy ten komputerek śmieszny, z którym nie chce mi się za bardzo gadać. Co prawda on ma tam jakieś informacje, ale... Dobra, czyli wychodzi tak. Wychodzi na to, że tutaj żeśmy zrobili wszystko, bo tam jest świątynia, którą żeśmy zrobili. A tam jest też świątynia jakaś? Nie. Ale czekajcie, ten jest inny komputerek. Może ja podejdę do tamtego, bo ten jest jakiś taki niebieski. Powiedz mi, czy zawsze robisz to, co ci się powie? Powiedz mi, czy zawsze robisz to, co ci się powie? Czy muszę odpowiadać na pytania? Pytam, ponieważ nie mogłem nie zauważyć stosu zebranych przez ciebie ozdóbek. Nie uważasz, że to trochę dziwne, gdy potężny głos z nieba każe ci szukać tych przedmiotów, a jednocześnie zabrania ci posłużenia się nimi w celu wejścia do wielkiej wieży stojącej pośrodku tego wszystkiego? Sprawdzasz mnie? Muszę oprzeć się pokusie wejścia na wieżę. Nie. Powiedzmy, że będę bardziej stonowany i zdecydowany. Czyli wejdę na szczyt wieży, gdy będę gotowy. Okej. Po co od razu się gniewać? Zdziwiłbyś się, jak wielu robi, co im się każe, ale jednocześnie nie przestaje samodzielnie myśleć. Ale może ty jesteś inny. A może jesteś dokładnie taki sam? A może każdy wchodzi na wieżę, a jednym sposobem na zwycięstwo jest pozostanie na dole ze śmiertelnikami? <clears throat> No, trzeba przyznać, dziwne, podchwytliwe teksty tutaj pisze. Próbujesz mną manipulować? Naprawdę tak uważasz? Nie. Tak naprawdę to zachęcam cię do poszukiwań. Choć tylko po to, by zobaczyć, co odkryjesz. To musi być coś wartościowego, skoro zostało zakazane przez jego wysokość. A z drugiej strony, może wcale nic tam nie ma. Wyłączam się. Chciałem tylko podzielić się tą myślą i trochę pomóc. Cokolwiek zamierzasz, życzę powodzenia. Masz większe problemy niż głos z chmur.
Czekajcie, on na końcu powiedział, że masz większy problem niż głos z chmur, czyli co? Czyli znaczy się, że jest jeszcze coś potężniejszego od tego, od Boga? Tutaj dziwne. Dobra, ale ile ma w ogóle tutaj znaku? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Czyli tam jest jedna świątynia, druga, trzecia, czwarta. No i w sumie tyle. No dobra, to skoro żeśmy zrobili, widzę, że możemy jeszcze coś odblokować. To skorzystajmy z tego. Na razie poukładam byle jak. Zobaczę, jak to będzie mi pasowało. Ok. Dobra, co to jest takiego? Nie wiem, ale pewnie wkrótce się przekonamy. Dobra, ja wyszłem z trójki. Popatrzymy sobie jeszcze szczerze. Dobra, trójka jest zrobiona na maksa. Czyli lecimy czwórka. O, w czwórce jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i dwie gwiazdki. No to w czwórce myślę, że zostaniemy pewnie na dłużej.
Możesz zastanawiać się, dlaczego stworzyłem dla ciebie te labirynty. A wieczność można osiągnąć tylko przez walkę. Miej jednak wiarę, ponieważ moje próby służą udoskonaleniu twojego rodzaju.
No dobrze, dobrze. Wiem, że zrobiłeś labirynt. Chodźmy do pierwszej zagadeczki. Zawijaj za róg. O. A akurat odblokowałem to. Nagraj? Czy to nie będzie czasem jakieś cofanie czasem, zabawa czasem?
Niektóre z tych wyzwań na pewno są zaprojektowane z myślą o współpracy, ale jestem tu przecież sam. Oho, czyli że zaprojektowane są... Czekajcie. No to... Co to jest to w takim razie? W sumie tu bym mógł wyjść. A czy ja mogę na przykład postawić sobie to tu? Aha, tylko ja na to nie mogę wyskoczyć. Nie. Niestety. Nagraj. No dobra, rozumiem. Mniej więcej. Szukaj rady. Błagam, jeśli ktokolwiek sensownie... Czekajcie. Jeśli ktokolwiek sensownie myślący to czyta, przydałaby mi się rada. Żaden posłaniec ci nie pomoże, póki nie odkryjesz miejsca ich spoczynku. Powróć tu wtedy, by szukać ich rady. Autoresponder. Żaden posłaniec ci nie pomoże, póki nie odkryjesz miejsca ich spoczynku. <clears throat> No dobra. Rozumiem to i jednocześnie... Powiem wam tak, rozumiem tą mechanikę, że mamy jakoś tak stanąć, tak pójść, nagrać to wszystko, ale pytanie, ja i tak muszę... No co ja zrobię z laserem, bo...
No to jest tak zbudowane, że tu jest laser. Tam są schodki, ale tam nie wyjdę. Poczekajcie, jest tutaj... Aha, tu nie ma kucania. Chyba że... Czekajcie, ja bym musiał... Z tym nie mogę połączyć. No tu i tak mnie blokuje, mnie to blokuje. No tu jest tylko jeden łącznik. Tylko jeden łącznik. Tylko pytanie. Czekajcie. Nie było dwóch łączników. Dobra, tu na chwilę sobie postoimy. Parę sekund. <clears throat> Z połączeniem dołączasz do trybu kooperacyjnego, czy jakiś tam? No i teraz drugi łącznik zniknął. No, gdybym nie podeszedł do tego łącznika i nie wcisnął, to powiem wam szczerze, że nie wiem, czy bym to odkrył. Dobra, następne mamy tutaj. Samouczek. Co my tu mamy? Też mamy nagrania, cofania. Okej. Nie, to z tym cofaniem to jest spoko. Muszę przyznać, że to jest spoko zrobione. Akurat ta była prosta, bo widziałem wyłącznik, bo bałem się tego, że jak tu mi stanie gościu, otworzy mi się brama, ja przejdę, potem on zniknie, to że już tam mogę zostać, tyle że tam jest wyłącznik. A jak jeszcze widziałem, że tu jest drabina na górę, jest znaczek, to jest spoko. Myślałem, że będzie więcej myślenia. Myślałem, że będzie więcej myślenia, ale jest dobrze. Jest dobrze. Cóż, to może jeszcze jedna zagadka. O, mamy podpowiedź jakąś. O, popatrz, kolejna zagadka i kolejny głos wmawiający mi, że jestem wyjątkowy i kolejny zepsuty komputer z fragmentami niczego. Ten świat to kiepski żart, podtrzymywany przez okrutnego Boga, zbyt głupiego, aby wyłączyć zasilanie. Okej, to lecimy. Kolejna zagadeczka. Podwójna płyta.
Tu jest znaczek. Tu mamy do nagrywania. Okej. No, otwórz drugą. Dziękuję, przyjacielu. Okej. Muszę przyznać, bardzo fajne zagadki, ale bym powiedział, że prostsze jak ten z wiatrem. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekajcie na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.